Siemano, witamy Was w kolejnym letnim odcinku Studia Raban. Dzisiaj odkrywamy Park Szymańskiego na warszawskiej Woli. Ostatnio Stary Żoliborz. Bardzo mi się podobają te miejscówki. A wam?
Katarzyna, muszę przyznać, że przepiękne wprowadzenie. Kasia mogłaby zostać takim przewodnikiem i to bardzo dobrze, bo tacy przewodnicy są bardzo potrzebni, w szczególności właśnie w lato. Będziemy dzisiaj rozmawiali o tematach letnich, o tym, jak przygotować się do lata, o tym, jak bezpiecznie przeżyć wakacje, ale oprócz tego będziemy rozmawiali też o tym, dlaczego warto zostać dawcą szpiku kostnego. To tematy na dzisiaj, więc po prostu nie będziemy czekać, tylko zaczynamy!
Tylko zaczynamy!
Dzień dobry!
Cześć! Witam Was gorąco w samym środku wakacji. Mam nadzieję, że pogoda dopisuje i udało Wam się gdzieś wyrwać, aby odpocząć od codzienności. Dzisiaj zaprezentuję Wam muzykę idealnie pasującą do letniego relaksu. Przygotujcie więc leżak, chłodny napój, słuchawki i razem zapomnijmy o kłopotach dnia codziennego. Rozpoczynamy od wyjątkowego superduetu, który tworzą Bruno Mars i Anderson .Paak. Silk Sonic powstał w 2021 roku, kiedy wypuścił wysłuchanego przed chwilą singla Leave the Doors Open, który zapowiadał pełnoprawny album. Ich teksty są pełne humoru, a cały klimat albumu idealnie nadaje się na towarzyszenie wieczornej, leniwej posiadówce pod gołym niebem.
Must have spent 35, 45,000 up in Tiffany's. Oh no! Got a badass kids running around my whole crib like it's Chuck E. Cheese. Whoa, whoa. Put me in the jam with an X-Man in the UFC. Can't believe it. Can't believe it. I'm in disbelief.
W wakacje sporo czasu spędzamy podróżując i niezależnie od tego, jaki środek transportu wybierzecie, dobrym sposobem na umilenie sobie trasy jest dobra muzyka. Ja dzisiaj chciałem Wam puścić kawałek, który każdą swoją nutą krzyczy podróż. Ten potencjał w piosence New Slang został zresztą dostrzeżony. Szczyt jej popularności przypadł na 2004 rok, kiedy zagrała ważną rolę w filmie Garden State. To właśnie tam postać grana przez Natalie Portman mówiła: posłuchaj tej piosenki, zmieni twoje życie.
New slang when you notice the stripe, the dirt in your fries. Hope it's right when you die, old and bone.
Pora na mojego osobistego faworyta. Zespół, który odkryłem w zeszłym roku, a którego utwór był przeze mnie najczęściej odtwarzaną piosenką na Spotify w 2021 roku, co już o czymś świadczy. Anomaly to sceniczny przydomek Nicolasa Dupin, Kanadyjczyka wykształconego zarówno w muzyce klasycznej, jak i jazzowej, który porzucił karierę pianisty, aby jako producent skupić się na tworzeniu muzyki elektronicznej. Jego utwory to niepowtarzalna mieszanka elektroniki na światowym poziomie w połączeniu z wirtuozowskimi partiami fortepianu. Mocne hip-hopowe bity mieszają się tu z rozbudowaną harmonią jazzową. Żeby nie być gołosłownym, posłuchajmy wspólnie piosenki Memory Leaves, nagranej wspólnie z Masego.
I know you wanna be here, but I gotta go. Sad I know. Go and pack your clothes. When the phone rings, I leave. Can't leave you alone. Memory leave.
Działając od 2017 roku, Anomaly wydał dwie epki oraz jeden pełnoprawny album, z którym teraz koncertuje po świecie. W połowie września wystąpi na festiwalu Jazz Around Festival na Zamku w Mosznej. Jeżeli więc podoba Wam się twórczość zacierająca granice między gatunkami, udział w tym festiwalu może być fajnym pomysłem na zakończenie wakacji.
Przerażające jest to, że na świecie co 27 sekund, a w Polsce co 40 minut ktoś dowiaduje się, że choruje na nowotwór krwi.
I czasami jedyną drogą do tego, żeby przeżyć, jest przeszczep szpiku kostnego. Z wami się właśnie spotykamy tutaj w parku, żeby o tym porozmawiać. Cudownie, że możemy się z wami spotkać. Czy te dane są jak najbardziej aktualne?
Niestety tak, są to aktualne dane, statystyki są zatrważające, bo te co 27 sekund to praktycznie co chwilę ktoś słyszy taką diagnozę i właśnie czasem jedynym ratunkiem jest przeszczep szpiku kostnego od dawcy spokrewnionego bądź niespokrewnionego.
No i co w takiej sytuacji możemy zrobić?
Musimy zacząć leczenie przede wszystkim i wtedy lekarz podejmuje decyzję, jakie leczenie zostanie zastosowane. Jeśli się okaże, że właśnie tą metodą ratunku jest przeszczep szpiku kostnego, najpierw jest sprawdzana rodzina, czy ktoś z rodziny jest zgodny i może temu pacjentowi pomóc. Jeśli wśród rodziny, wśród bliskich nie ma osoby odpowiedniej, wtedy są przeszukiwane bazy potencjalnych dawców niespokrewnionych i dowiadujemy się, czy taki dawca może być zgodny z konkretnym pacjentem.
Mhm.
Karolina, ty jesteś dawcą. Skąd w ogóle u ciebie ta myśl, że chcę pomóc, że zrobię to, zarejestruję się?
Wiecie co, ja się zarejestrowałam 7 lat temu, praktycznie na 18 urodziny.
Mhm.
Może nie tyle pod wpływem mojej mamy, co jakiś czas przed zarejestrowaniem się rozmawiałam z nią o tym i ona była zarejestrowana od kiedy pamięta.
Po ilu latach, tygodniach zadzwonił telefon?
Po około 5 latach. Dostałam taką informację, wiecie, bardziej pytanie, tak?
No.
Czy w ogóle chciałabym pomóc?
Nie bałaś się? Nie miałaś wątpliwości?
Nie, nie, moja mama się bała, bo moja mama zawsze taka jest, że o nie, Boże, dziecko, i co oni ci zrobią, nie?
<laughs>
Ja mówię, dobra, ogarniemy, nie?
Bolało?
Dokładnie tak samo jak przy oddawaniu krwi. To jest dokładnie
Aha.
Takie ukłucie bardziej niż...
tak, a potem już się leży, nie?
No dobrze, a ty wiedziałaś, komu oddajesz?
Nie, nie, nigdy się nie wie.
Dlaczego w momencie oddania się nie wie?
No.
Ponieważ ludzie mają różne obiekcje ze względu na kolor skóry, ze względu na pochodzenie. Idea dawstwa szpiku jest ideą międzynarodową, więc nam zależy na tym, żeby ludzie o tym po prostu nie mieli świadomości w momencie oddania, komu oddają, ale po samym pobraniu my dajemy takie szczątkowe informacje, czyli z jakiego kraju pochodzi biorca, czy jest to mężczyzna, czy kobieta, w jakiej grupie wiekowej, czy jest to dziecko, czy osoba
Aha. Aha.
Mhm.
dorosła.
Aha.
Natalia, Michał już jest w bazie dawców, ja jeszcze nie jestem, ale jeśli chciałabym być, to co mogę zrobić?
W naszej fundacji są dwie opcje. Jedna z opcji to zamawiasz pakiet internetowy przez pakiet rejestracyjny przez internet, przez naszą stronę internetową dkms.pl, a druga z opcji jest zarejestrowanie się na jakimś evencie, ponieważ my organizujemy różne tak zwane dni dawcy szpiku kostnego.
Mhm.
Działamy w różnych miejscach, w galeriach, na różnych eventach. Sami słyszeliście, że Karolina się zarejestrowała na wydarzeniu w swoim mieście, ty w galerii.
Mhm.
Ale co myślę, że dla waszych odbiorców może być ciekawe, takie wydarzenie można też zorganizować samemu. Można się z nami skontaktować i na przykład czy w szkole, w której się uczymy, czy na uczelni, w której się uczymy.
Wy możecie przyjechać i...
To nie do końca tak, że my jedziemy, tylko na miejscu działa taki nasz lokalny inicjator.
Mhm.
Jak ktoś się do nas zgłasza, staje się lokalnym inicjatorem.
A, okej.
My oczywiście dopełniamy wszystkich formalności, szkolimy te osoby, wysyłamy wszystkie materiały i wtedy takie wydarzenie można właśnie zrobić w miejscu, w którym jesteśmy.
Ty pamiętasz dzień, w którym dowiedziałeś się, że jesteś chory?
Obudziłem się, a w zasadzie nie spałem całą noc, bo już mój stan zdrowia, jak się później okazało, jest bardzo ciężki, jest w zasadzie zagrażający mojemu życiu.
Aha. Mhm.
Pierwsza taka diagnoza, którą usłyszałem właśnie od tej pani doktor pierwszego kontaktu, to była, że no ma pan raka tarczycy i to chyba nie będzie już nawet leczenia. Masz jakieś poukładane swoje życie, masz 24 lata. Jedyna jakby relacja z lekarzem to był lekarz sportowy, jak miałem jechać na obóz, czy tam, bo trenowałem pływanie, czy jakieś zawody i nagle słyszysz, że tak jakby no, jesteś śmiertelnie chory na coś?
Mhm. I że zaraz możecie nie być, nie?
Tak, no i miałem farta, bo akurat na zajęcia ze mną uczyłem wtedy ludzi pływać na basenie dość, dość intensywnie. Przyszedł taki pan doktor Maciek Mrówka, możemy mówić, bo dał mi zgodę.
Mhm. Mhm.
Jego dane. I on się przygotował do triatlonu.
Aha.
No to mówię, kurde, no znam tego mrówkę takiego, wydawał się sensownym człowiekiem, zadzwonię, zobaczymy, co on mi tam pomoże. No i on właśnie powiedział, no to przyjeżdżaj do mnie szybko do szpitala, a potem to już był cały szereg jakichś niesamowitych splotów okoliczności szczęśliwych dla mnie i wielu wspaniałych ludzi, naprawdę wspaniałych ludzi, którzy stanęli na mojej drodze leczenia.
Mhm. Mhm.
Co czuje człowiek, kiedy wybudzasz się już po przeszczepie i wiesz, że ten przeszczep się przyjął?
I to bardzo boli, słuchajcie, naprawdę. To tak cholernie boli, jak te komórki się zagnieżdżają w tych kościach długich i one zaczynają tworzyć nowy szpik.
Mhm.
Każdy może zostać bohaterem, zmienić komuś świat, poświęcając nie tak wiele, ratować życia garść.
Wiem, że młodzież z bydgoskiej szkoły zorganizowała teledysk, piosenkę promującą.
Dokładnie tak. Od 2016 roku prowadzimy w fundacji projekt Komórkomania, który jest skierowany właśnie do uczniów szkół ponadpodstawowych. I właśnie jedna ze szkół, która w październiku albo w listopadzie 2021 roku organizowała właśnie akcję, postanowiła nagrać teledysk promujący ideę dawstwa szpiku.
Mhm.
Możesz zostać bohaterem.
Warto?
Warto. Ratuje się życia. Od kiedy działamy jako fundacja i mamy już 10 tysięcy dawców faktycznych, takich jak Karolina, więc pomyślmy, że to jest 10 tysięcy pacjentów, takich jak Andrzej, którzy mogą z nami być, właśnie <laughs> rozmawiać, więc zdecydowanie warto.
To jest taki czysty przykład, uważam, altruizmu. W dzisiejszym XXI wieku takie rzeczy się dzieją, że jakiś młody chłopak z Niemiec, Karolina z Polski, wiesz, oddajesz to na cały świat. I to jest po prostu w tym, to jest ponad wszystkim, religią, nie wiem, polityką, granicami państw.
Mhm. Mhm.
To mi się strasznie podoba w tej całej jakby idei, bo tylko pokazuje, jak ludzie, jak my jesteśmy ze sobą jakby splecieni taką siecią, nie?
Na każdym etapie, jak do mnie właśnie dzwonili z fundacji, to za każdym razem pytali się po 2-3 razy, czy na pewno jestem pewna, tak?
Mhm.
I faktycznie za każdym telefonem miałam to pytanie. I ja potem jak rejestrowałam też dawców właśnie na mojej uczelni, to za każdym razem klepałam im do głowy, że jeżeli nie jesteście pewni, to się nie rejestrujcie.
No to jest narkoza, to jest procedura medyczna, więc musimy wiedzieć, że ryzyko zawsze jest. Zresztą idąc do kosmetyczki mamy ryzyko zakażenia się żółtaczką czy czymś innym, więc ryzyko jest zawsze, ale my właśnie po to robimy te badania naszego dawcy wcześniej, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnych schorzeń ukrytych, które by się mogły uaktywnić właśnie przy którejś z tych procedur.
Mhm. Mhm. Słuchamy muzyki, słuchamy uczniów, którzy nawijają o komórkomanii, dobrze mówię?
O komórkomanii i zostaniu bohaterem.
I o tym zostanie bohaterem słuchamy w tym momencie, a za chwilę wpadamy do Andrzeja zobaczyć, jak jego życie zmieniło się po przeszczepie.
Andrzej, Andrzeju, gdzie jesteś, Andrzeju? Andrzeju, gdzie jesteś? Andrzeju, my już nagrywamy. Andrzeju, gdzie jesteś? Nie wiem, co jeszcze mam zatańczyć, żeby cię zachęcić, żebyś przyszedł do mnie. No to już się nagrywa, to już na żywo. Siemaneczko, cześć.
Wszystko w praktyce dzisiaj, całe jakby moje życie tutaj się teraz dzieje, czyli to jest Inflancka, letnie basen na Inflanckiej, mamy stanowisko rejestracji potencjalnych dawców komórek macierzystych.
Ale poczekaj, nie wszystko od razu.
Żeby zostać potencjalnym dawcą szpiku, wystarczy kilka minut. Wypełniamy formularz rejestracyjny i pobieramy wymaz z wewnętrznej części policzka. Jest to bardzo prosty sposób na to, żeby uratować komuś życie. Na całym świecie mamy już wiele milionów zarejestrowanych dawców, ale wciąż są osoby, które nie mogą znaleźć nawet jednej zgodnej osoby. Są pacjenci, którzy szukają bliźniaka genetycznego, ale i tak umierają na szczególnie nowotwory krwi, ale jest to metoda leczenia wielu chorób. Promujemy dawstwo też poprzez historię Andrzeja, który skutecznie się dzięki temu wyleczył. To nic nie boli, nic nie kosztuje, dlatego zachęcamy.
Fajnie mają ci ludzie, którzy tutaj sobie leżą, opalają się, pływają, odpoczywają, a ty ciężko pracujesz.
Wiesz co, bawię się ciężko. Ja się tutaj super bawię, jestem od 7 na nogach, dzisiaj tutaj już byliśmy, rozstawialiśmy nasze stanowiska różnego rodzaju. Jednym słowem, no moje życie, tak? Po chorobie troszeczkę inne niż przed. Przede wszystkim założyłem fundację Palestra Pływania. Prowadzimy zajęcia sportowe dla ludzi, którzy nam przeznaczają za to środki i my możemy sobie dzięki temu pomagać innym pacjentom onkologicznym, ich rodzinom, no i oczywiście dziękować faktycznym dawcom komórek macierzystych. Zapraszam ich wszystkich serdecznie do mnie na zajęcia. Możecie przyjść sobie, popływać, poćwiczyć jogę, pobiegać czy pojeździć na rowerze zupełnie za darmo.
No właśnie, bo ty też jesteś płetwonurkiem, uwielbiasz pływać. Co ci daje to pływanie?
No w ogóle woda to jest mój żywioł, woda i wiatr. Pływanie daje mi jakby totalne odcięcie od życia, złapanie troszeczkę takiej perspektywy, wiesz, woda jest taka niesamowita, że niby jest wszędzie dookoła ciebie, ale ty jej nie możesz dotknąć i to jest super w wodzie. To jest inne środowisko, to jest miejsce, gdzie można naprawdę oczyścić głowę, sobie jakby poukładać wszystko w tej głowie, wszystkie myśli. Szczególnie dla mnie ważne właśnie po chorobie, kiedy tych myśli było dużo i nie zawsze fajnych, nie zawsze przyjemnych. Ta woda była jakąś odskocznią, była takim moim azylem. Ja przypominam, że w Boże Ciało w Polsce utonęło ponad 20 osób. To w Wielkiej Brytanii to przez pół roku tyle się nie topi, a oni są wyspą.
Ty mówisz o utonięciach. To jak się przestrzec przed tym? No.
Ja mówię o głupich zachowaniach nad wodą, bo to można się podtopić, ale też sobie, nie wiem, przy okazji walnąć w kamień nogą i rozciąć nogę, tak? Tu chodzi o pewnego rodzaju sposób myślenia. To, że my będziemy klepać ludziom, jak widać od lat, że nie pij, piłeś, nie płyń i tak dalej, jak Jazda jakby samochodem po alkoholu, no to nie przynosi za bardzo jakby efektu. Po prostu nauczmy ludzi w jakimkolwiek stopniu pływać. Ja się tutaj pochwalę, w tym roku nauczyliśmy w mojej fundacji 200 osób pływać. 200, to jest potencjalnych 200 mniej przypadków zagrożenia życia nad wodą. Jak jesteśmy na Mazurach i jest fajne molo i jest taki gorący dzień jak dzisiaj, no każdy by chciał sobie wskoczyć do tej wody. A jeszcze są fajne dziewczyny, to wiadomo, że na główkę to fajne chłopaki, to na główkę będzie jeszcze lepiej wyglądało, nie?
Fajne chłopaki też.
To więc i można wskoczyć, tylko najpierw wejść do tej wody, zobacz, co jest przy tym molo. Po pierwsze. Po drugie, zawsze jak będziesz skakał, to zaczep się palcami o coś, z czego będziesz się wybijał. I po trzecie, nigdy, Boże jedyny, nie wpychajmy ludzi do wody, bo wtedy człowiek może wpadać w sposób niekontrolowany i zrobić sobie krzywdę.
Jak cię tak słucham, to mam wrażenie, że już się nauczyłam pływać, wiem, jak się zachować, gdyby coś mi się działo w wodzie. Generalnie wszystko już wiem.
Wszystko już wiesz, to teraz tylko musimy to w praktyce sprawdzić, jak to ciało będzie reagować na tą wiedzę.
Nie, nie, ja będę ciebie podglądała, okej? Umawiamy się tak?
Możemy się tak umówić, pewnie.
Patrz do kamery. Do kamery, nie na mnie.
Piąteczka.
W dniu dzisiejszym popełniłem straszną wtopę, mianowicie dowiedziawszy się, że pan inspektor już przyszedł do naszego programu, powiedziałem naszej Ani tiktokerce, że na pewno, na <laughs> pewno polska policja nie ma TikToka, no bo gdzieżby miała. A tu się nagle okazało, że polska policja ma TikToka i obserwujących ma, z tego co wiemy, nawet więcej niż nowojorska policja.
I ile obserwujących? Jest z nami inspektor Mariusz Ciarka, rzecznik prasowy Polskiej Policji. Witamy, cieszymy się, że pan jest z nami.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To co na tym TikToku się dzieje?
Tak naprawdę jako polska policja jesteśmy i na Facebooku, i na Twitterze, i na Instagramie, i na TikToku. Jak się pojawią nowe media, też będziemy, bo chcemy być jak najbliżej społeczeństwa, jak najbliżej też młodzieży.
Mhm.
Ja sam na co dzień obserwuję, że każdy z tych social mediów ma jakby inną grupę docelową.
Mhm.
Facebook się troszeczkę starzeje, ale pojawia się tam też coraz więcej ludzi w wieku chociażby moich rodziców.
Mhm.
Za to TikTok, no to jest głównie młodzież i tam odwalamy kawał dobrej roboty, bo tam można zobaczyć i zarówno te kawałki edukacyjne, typowe, jak się zachować bezpiecznie, również te profilaktyczne, ale także i śmieszne, czy związane z danymi świętami, na przykład z okazji świąt wielkanocnych czy bożonarodzeniowych.
Mhm. Mhm.
Ci młodzi ludzie, którzy jeszcze chodzą do szkoły średniej, ba nawet niektórzy do podstawówki, na podstawie naszych filmików, na podstawie naszych wpisów kreują czy próbują kreować swoją przyszłość. Na przykład otrzymujemy zapytania, czy mogą ci, co kończą podstawówkę, czy mogą dostać się do klas mundurowych, policyjnych.
Mhm.
Ci z kolei, co kończą szkołę średnią, pytają się, jak dostać się do policji. Niektórzy mogą się zaśmiać, ale ja powiem <laughs> to szczerze. Trudniej jest się dostać do policji, aniżeli nawet na renomowane studia.
Mhm.
I dam taki przykład. Na 20 chętnych, którzy złożyli Akces przyjęcia do policji dostaje się zaledwie co piąty. 4 kandydatów przechodzi.
Czy wakacje to jest czas, w którym wy jako policja macie więcej do pracy, więcej do działania?
My mamy roboty przez cały rok mnóstwo, bo każda pora roku coś rzeczywiście się czymś charakteryzuje. Jeżeli mówimy o tej pospolitej przestępczości, włamywacze, złodzieje, handlarze narkotykami, no to tutaj nie ma wyboru miesiąca, dnia, tygodnia, cały rok musimy z tym walczyć.
Mhm. No ale tu mamy raczej piwko nad...
Ale jeżeli chodzi o wakacje, to oczywiście trzeba się liczyć też z tymi wyjazdami wakacyjnymi nad morze, nad jezioro, w góry, gdzie dochodzi czasami do jakichś bójek, do pobić właśnie pod wpływem alkoholu.
Mhm. Mhm.
Niestety coraz częściej też pod wpływem narkotyków, bo te narkotyki coraz częściej wypierają, zwłaszcza u młodych ludzi, alkohol, a co charakterystyczne, o ile po alkoholu te zachowania były bardzo często przewidywalne, to po tym dziadostwie, bo tak trzeba nazwać narkotyki, bardzo często ludzie zachowują się nieracjonalnie, zupełnie nieprzewidywalnie.
Mhm.
Jeśli chcemy Was znaleźć w sieci, to jak się nazywacie, gdzie możemy Was znaleźć?
Najlepiej wpisać Polska Policja. Jesteśmy praktycznie na wszystkich tych głównych social media. Oczywiście mamy swoją stronę www.policja.pl, ale także i Facebooka Polska Policja, Instagram, Twittera, TikToka, YouTube. No to są chyba te podstawowe te social media, które każdy z nas gdzieś miał albo znaje i można tam nas odszukać, zobaczyć wiele fajnych historii. Zapraszamy na nasze profile społecznościowe.
Dokładnie, dowiadywać
No właśnie.
Można też dograć <laughs> rozmowę wtedy na konkretny temat, jeżeli będą takie potrzeby.
się.
Nie bać się policji, pisać, rozmawiać. Ja cały czas przestrzegam, a zdarza się to coraz rzadziej, ale jeszcze się zdarza, jak czasami stoję gdzieś w kolejce i jest ta babcia z wnukiem, wnuk się źle zachowuje, jest, bo zawołam policję. Nie straszmy tak, bo później, kiedy naprawdę ten wnuk, to dziecko zagubi się, to a kiedy zobaczy policjanta czy strażnika miejskiego, zamiast do niego podejść i powiedzieć, że się zgubiłem, to będzie uciekać od takich osób, dlatego pamiętajmy, policjanci są od tego, aby nam pomagać, aby nas chronić i naprawdę polska policja realizuje tę misję.
No tak.
Pięknie. Panie inspektorze, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich serdecznie.
I zapraszamy wszystkich na TikToka, na Face'a. Wszędzie. Polska Policja, można wpisywać, lubić, obserwować. Będzie pięknie.
Wzory, faktury, tkaniny i moda. Zabieram Was teraz w świat Szymona. Cześć Szymon!
Dzień dobry.
Co robisz? Cześć, witaj! Cieszę się, że mnie zaprosiłeś do swojej pracowni.
Witaj.
Co robisz? Opowiesz mi?
Ja właśnie szyję tego listka.
Jak zaczęła się w ogóle Twoja przygoda z tymi tkaninami, z projektowaniem? Czy to było Twoje marzenie z dzieciństwa?
Tak, jak miałem 10 lat, poszłem do mojej siostry starszej, I zabrałem jej koszulkę i sukienkę i bawiłem się nożyczkami, a przyszła mama i kaba do... I tak właśnie było.
Czyli zacząłeś przerabiać ubrania twojego rodzeństwa, tak?
Tak, mojej siostry Gabrieli. Dalej właśnie cały czas projektowałem.
Zanim się poznaliśmy, miał dużo już gotowych rysunków. Rysunków różnych sukienek, zaprojektował sukienki dla swoich pań nauczycielek, dla swoich sióstr. I na podstawie tych rysunków właśnie uszyliśmy jego stroje z moją krawcową, z którą współpracuję. Ona je powołała do życia. Odbył się pokaz Millennium Hall. Ludzie byli zachwyceni tym, że to Szymon, pomimo swoich ograniczeń, spełnił swoje marzenie, że udało się zebrać tak wiele fajnych, dobrych osób, które mu pomogły też to marzenie zrealizować. I to, że on pociągnął za sobą takie pozytywne emocje i pokazał, że bariery nie istnieją tak naprawdę, bo jeżeli się faktycznie mocno wierzy w swoje marzenia i mówi o nich głośno, to zawsze znajdzie się ktoś, kto pomoże.
To też było ogromnym zaszczytem i też zaskoczeniem, bo ja się dowiedziałam dzień przed, że mam być modelką. Jedna dziewczyna na wózku była inwalidzkim i ją trzeba było też na tym czerwonym dywanie powozić, obwozić, więc padło na mnie. A że Szymek dla mnie zaprojektował też suknię typowej księżniczki, więc z dumą reprezentowałam jego suknię i mogłam po raz pierwszy w życiu być na wybiegu.
Chciałem być projektantem mody i mama się popłakała na scenie, aż mnie zobaczyła. <laughs>
Była z ciebie dumna, co?
Tak bardzo była dumna.
Od 16 lat Szymon Łuszczki jest uczniem specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Mrowli. Szymon od samego początku wykazywał ogromną kreatywność. Szymon uwielbiał kreować rzeczywistość i uwielbiał zwracać uwagę na swój strój, na strój, w jakim znajdują się, jak ubierają się nauczyciele.
Jak wygląda na co dzień takie funkcjonowanie osoby z zespołem Downa?
Całkiem normalnie, <laughs> chociaż każdy człowiek jest inny. Mam piątkę dzieci, każdy ma inny charakter, ale od małego staraliśmy się Szymona po prostu normalnego życia. Uczyliśmy go normalnych zachowań i chociaż czasami jest uprzykrzający, bo uwielbia głośną muzykę, ale poza tym jakoś teraz po tych 24 latach wiem, że nie zamieniłabym go, nie oddałabym go i wiem, że po coś jest mi dany i to jest moja misja. I być z Szymkiem i spełniać jego marzenia przede wszystkim.
Co jest twoim takim marzeniem na przyszłość?
Na przyszłość sam jest taki salon, taki te suknie ślubne, suknie takie hawajskie, takie różne, takie sexy sukienki.
To możemy to robić.
Moje marzenie, żeby zostać mężem lub ojcem. Chcę mieć rodzinę właśnie, piątkę dzieci chcę mieć i żonę najlepszą na całym świecie i no i dom.
Michał, musimy kończyć dzisiejszy odcinek. Jest tak gorąco, pójdziemy się poopalać, co?
No to właśnie chyba nie wyciągnęłaś dobrych wniosków z naszego programu, bo jak jest takie słońce, to przecież bezpiecznie jest się schować.
To trzeba się schować.
Katarzyna, dawaj tu do mnie szybciutko, raz, dwa, chodź, chodź, chodź.
No dobra.
Musimy ładnie skończyć ten program, dawaj. Kochani, my na dzisiaj kończymy. Widzicie, Katarzyna powinna jeszcze raz obejrzeć nasz odcinek, żeby przekonać się o tym, co robić w wakacje. Pamiętajcie o tym, jak jest takie słońce, należy się po prostu chować i smarować olejkami. A my widzimy się za tydzień.
Ale czekaj, czekaj, jeszcze powiedz, że jesteśmy na YouTubie, na fejsie, na Instagramie, no i na TikToku.
No. No właśnie, chciałem...
Zapraszamy Was serdecznie, tam robimy raban. No i teraz mogę powiedzieć, że widzimy się za tydzień.
No to widzimy się za tydzień, a my uciekamy do cienia.
Do zobaczenia!
Pa!
<laughs>
Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę.